Uff. No. Na kogo tak szczekasz? Na kogo tak szczekasz? Na kogo? Na mnie? No co? No co? No co? No co? No co? Niektórzy zastanawiają się, dlaczego jest teraz mniej piwa i czy to jest w związku z dietą. Pozdrawiam, panie Sydney Kot. Diety jako takiej nie ma. Nie ma diety na zasadzie, że jem tylko węglowodany albo banany, albo nie wiem, nie jest to dieta paleo, sreo czy coś tam. Jedyne, co zacząłem robić, to liczyć kalorie. Pomaga mi w tym portal, czy w zasadzie aplikacja, czy jak to zwać. Teraz ten świat jest mglisty. Pewnie jedno i drugie nadal pod tytułem MyFitnessPal. Za jego pomocą obliczyłem mniej więcej, ile powinienem wpieprzać kalorii, żeby zacząć chudnąć. I trzymam się tego. Liczę wszystko. Jak jest napisane na pudełku, to fajnie. Jak nie jest, to trzeba oszacować. Czasami trzeba coś zważyć. Niektórzy mówią, że ojejku, to trzeba mieć tak dużo czasu. Nie no, nie trzeba, bez przesady. Waga kuchenna stoi w kuchni zawsze na wierzchu, kładzie się talerz, taruje się, no i wtedy kotlet, nie kotlet, wszystko można zważyć, bardzo łatwo policzyć i naprawdę nie zajmuje to dużo czasu. Z produktami gotowymi jest jeszcze łatwiej, bo wystarczy wziąć telefon z zainstalowaną aplikacją, zeskanować kod kreskowy i już, wszystko, kalorie dodane, wiadomo ile zjedliśmy w ciągu dnia. Tak, w tej chwili Przyjmuję około 1500 kalorii na dzień. Jak zaczynałem się odchudzać, a nie lubię tego, no ale tak trzeba to nazwać po imieniu. Jak zaczynałem się odchudzać, to przyjmowałem troszkę mniej, chociaż limit miałem wyliczony na 1590. No sam początek, sam start to było 1200 kalorii, ale tak się nie da żyć. Może się da, ale jest ciężko. Bardzo ciężko i podobno niezdrowo, dlatego 1500. Drugą sprawą jest takie gówno na ręku, które się nazywało Withings Pulse OX lub jak kto woli Withings Pulse O2, które liczy mi kroki przez cały dzień i staram się ich robić codziennie 10 tysięcy. Tak zaleca Światowa Organizacja Zdrowia, ile w tym prawdy, ile półprawd, to jest jedna rzecz. Natomiast żeby pozostawać aktywnym, to te 10 tysięcy robię. Co jeszcze? MyFitnessPal jest o tyle zajebisty, że łączy się z wszystkim, czym się da. Można podpiąć bardzo dużo kont, w tym konto Withings. Można, jeżeli się zrobi tych kroków odpowiednio dużo, jeżeli jest spora aktywność w ciągu dnia, można zarobić sobie dodatkowe kalorie do zjedzenia. Tak samo każdy sport, który będziemy uprawiać za pomocą Endomondo, bo to jest jedna z aplikacji, z których korzystałem już wcześniej, z których korzystam. Sport, który dodajemy w Endomondo, kalorie, które spalimy w Endomondo, jakby dochodzą, nawet nie wiem, nie sprawdzałem, czy w całości, czy może tam tylko częściowo, bo jednak priorytetem jest schudnięcie. Dochodzą do dziennego spożycia i wiadomo, że jeżeli jest się bardziej aktywnym, to je się troszeczkę więcej. Co jest bardzo pomocne, bardzo pomocne i bardzo zachęcające do ruchu, tak? Do zdrowia. Natomiast to do sposobu żywienia, tak? Samo to niskie przyjmowanie kalorii sprawia, że inaczej się je, tak? Inaczej się je, bo zjedzenie tam paru kostek czekolady to może być już 400-500 kalorii i no umówmy się, jeżeli ma się do zjedzenia 1500 kalorii na dzień, a czekoladą nikt się jeszcze chyba nigdy nie najadł, i wykorzysta się powiedzmy 500 tych kalorii na czekoladę, no to będzie się cierpieć, tak? Będzie się cierpieć albo będzie się przeżerać. No ja mam w tej chwili bardzo dużą motywację, więc raczej bym cierpiał. Analogicznie kiedyś potrafiłem kupić sobie na przykład pizzę mrożoną i ją zjeść jedną, a czasami dwie. Bywało, że trzy, nie? No bo w końcu co to tam taka mała pizza? Się okazuje, że jedna taka pizza potrafi mieć 1500 kalorii, więc to już załatwiałoby całe dzienne zapotrzebowanie na kalorie. Więc tak, to zmienia jakby sposób, w jaki człowiek się żywi. I nawet nie chodzi tu o jakieś takie super zdrowe żarcie, tylko chodzi o rzeczy, które mają tych pustych kalorii stosunkowo niewiele i też bardzo są pożądane rzeczy, które dobrze wypełniają żołądek, mają dużo błonnika. Odkąd liczę kalorie, to jem bardzo, bardzo dużo jajek. Dlatego, że jajka świetnie wypełniają żołądek i nie chce się po nich aż tak bardzo jeść. Za to jem na przykład bardzo mało chleba, czy w ogóle produktów jako tako zbożowych. No i niestety, przy liczbie 1500 kalorii ciężko jest zmieścić to piwo. Ciężko jakby... Ciężko nawet jest mieć chęć, jeżeli się mniej więcej cały czas, no w tej chwili to jest 28 dni, 28 albo 29, nie pamiętam. Jeżeli cały czas się odczuwa jako taki głód, no to ciężko jest zalewać go piwem. Może ktoś potrafi, ja nie do końca. No ale postaram się jeszcze od czasu do czasu robić jakieś wspominki. A piwa jest mniej z dwóch powodów. Dieta to jest tylko jeden czynnik. Drugim czynnikiem jest to, że zacząłem recenzować te piwo jakby trochę dla zabawy, trochę zainspirowany panem Tomaszem Kopyrą. Jakoś tak dla śmiechu siadłem, zrecenzowałem tego pierwszego Ambera, zrecenzowałem. Siadłem przed kamerą, nie miałem zielonego pojęcia, co powiedzieć i powiedziałem, że jest do dupy, czy że smakuje gówno, coś takiego. Można cię odszukać, zobaczyć, jak nie widzieliście.
Musiałem sprawdzić, czy się jeszcze nagrywa, bo niestety aparat ma limit czasu, a ja gadam i gadam. No i tak to jakoś poszło. Zrobiłem drugie, trzecie, dziesiąte. 50 tych recenzji, no nie mając wielkiego pojęcia o piwie wcześniej. Fajna zabawa, tak? Dzisiaj mam jakiś tam szerszy pogląd na to, spróbowałem większej ilości piw, ale no nie oszukujmy się, nie jest ze mnie żaden znawca, jakiś tam sensoryk, ktoś, kto wyczuwa nie wiadomo jakie tam niuanse, chociaż fajnie jest zobaczyć, jak szybko ludzie łykają takie szczegóły. To jest bardzo fajne marketingowo, bo ludzie, którzy wiedzą o tym piwie jeszcze mniej, a jakby tam słabo się spotykają z innymi, no nie chcę sobie mówić youtuber, no ale powiedzmy z innymi youtuberami, którzy recenzują piwa i widzą gdzieś tam moje filmiki, no to ja już wśród bardzo wielu osób uchodzę za znawcę, wśród znajomych w szczególności. No ale no tak to jest, tak? Więc media, nawet te społecznościowe, nawet YouTube, który tam w Polsce ma lichy status, może kreować taki sztuczny czy nie sztuczny autorytet. Może, czemu nie? No dobra, to będzie no, przynajmniej z 10, solidne 10 minut gadania. Nie wiem, kto to wytrzyma. Mam nadzieję, że sceneria trochę nadrabia. Pewnie zachód słońca jest dość malowniczy, o ile się w ogóle rejestruje. A może jeszcze nie jest, może jeszcze za wcześnie. Idę robić swoje kroki. No wy trzymajcie się, pozdrawiam, Sydney Kot. Cześć. <laughs> Kto to wybiegł na spotkanie? Kto to wybiegł na spotkanie? Kto to wybiegł na spotkanie? Co, nie chcieli cię wpuścić do domu, co? Idziemy, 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 tak, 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 idziemy, idziemy. W tej ciemności już nie ma ostrości. Tak.